Szczęść Boże, kochani, Shalom Alechem, witam Was serdecznie i zapraszam. Przenosimy się duchowo do kościółka w Jasienicy. Ja się przenoszę do naszego tabernakulum. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Witaj, Panie Jezu. Witaj, Miriam. Witajcie święci nasi, którzy jesteście tutaj z nami w kościółku. Jezu, uwielbiam Cię w moim sercu. Jezu, otwieram moje serce dla Ciebie. Jezu, zapraszam Cię do mojego serca. Nawiedzenie Najświętszego Sakramentu. Rozdział dwunasty. Miłość szuka stałej obecności. I tu mi wraca cytat Deus sitit sitiri. Bóg pragnie być upragniony. Bóg jest miłością. Kto trwa w miłości, trwa w Bogu, a Bóg trwa w nim. Pierwszy list świętego Jana cztery szesnaście. Kto kocha Jezusa, przebywa z Jezusem, a On przebywa z nim. Jeśli mnie kto miłuje, Ojciec mój umiłuje go i przyjdziemy do Niego i będziemy u Niego przebywać. Jan czternaście dwadzieścia trzy. Święty Filip Neri, kiedy przyjmował komunię świętą jako wiatyk, gdy zauważył, że kapłan wchodzi z Najświętszym Sakramentem, zawołał: Oto moja miłość, oto moja miłość. Niech więc każdy z nas mówi w obecności Jezusa w Najświętszym Sakramencie: Oto moja miłość, oto przedmiot mojej miłości, teraz i na wieki. Panie Boże mój, Ty powiedziałeś w Ewangelii, że jeśli kto Ciebie miłuje i Ty go miłować będziesz, przyjdziesz do niego, aby w nim zamieszkać i już go nie opuścisz. Kocham Cię więcej niż wszystkie inne dobra. Kochaj mnie i Ty, bo miłość Twą więcej sobie cenię, aniżeli wszystkie królestwa tego świata. Przyjdź i zamieszkaj w biednym domku mojej duszy, ale tak, abyś już nigdy nie odszedł ode mnie, a lepiej mówiąc, abym ja Ciebie już nigdy nie odtrącił.
Ty bowiem nie oddalasz, chyba że Cię kto wyrzuci, jak w przeszłości Cię nie przyjąłem. Tak mógłbym odtrącić Cię na nowo. Nie dozwól, by się miała zdarzyć na świecie taka nowa niegodziwość i taka straszliwa niewdzięczność, abym doznał od Ciebie tyle przychylności, doznawszy od Ciebie tyle przychylności i po otrzymaniu tylu łask miał Cię na nowo usunąć z mego serca. Lecz może to nastąpić i dlatego, Panie mój, wolę umrzeć, jeśli taka Twoja wola, abym umierając w zjednoczeniu z Tobą, mógł żyć potem z Tobą na wieki. Tak, mój Jezu, tego się spodziewać. Spodziewam, obejmuję Cię i przygarniam do mego biednego serca. Spraw, bym Cię zawsze miłował i nieustannie doznawał Twojej dobroci. Mój najmilszy Odkupicielu, zawsze kochać Cię będę i Ty mnie zawsze miłować będziesz. O Boże, duszy mojej, spodziewam się, że przez całą wieczność miłować się będziemy. Niech tak się stanie. Niech tak się stanie. Niech tak się stanie. Jezu, uwielbiam Cię w moim sercu. Jezu, otwieram moje serce dla Ciebie. Jezu, zapraszam Cię do mojego serca. Ta modlitwa powstała mi tak spontanicznie, jak miałam głosić konferencję. Takie światełko w głowie, jak ja to nazywam, żeby zanim zacznę tą konferencję, żebyśmy pomodlić się z ludźmi tą modlitwą w kościele. I dlatego ona mi jest taka bliska, bo to też był bardzo trudny czas dla mnie. A i w piosence Marcina Stycznia Przyjdź Duchu Święty do wiersza Szymona Babuchowskiego Przyjdź Duchu Święty właśnie jest coś takiego, ja to teraz dopiero rozumiem też tak bardziej. Mieć Ciebie w sobie i za Tobą tęsknić. Czy to nie jest dziwne? Bo mamy Jezusa i za Nim tęsknimy. Chcemy Mu oddawać całe nasze serducho, a nie tylko kawałek. Bogiem, pa! Błogosławionego dnia. Aguś, dziękuję, że jesteś.